Welcome to my happy fun Rainbow Land.
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony dziewięć jeden dziewięć i dzisiaj nagram sobie poradnik, jak przejść tęczę.
Let's start with something simple. Oops, <laughs> simple for most people, I guess. I have faith in you!
Przepraszam za te błędy moje. I też przepraszam za to, że nie wstawiałem tak dużo, tak przez tak długi czas odcinków, ale po prostu miałem problemy z internetem i podróżowałem.
You can do it! Come on, you can do it!
Wiecie, że tak to nawet latałem samolotem w to i we w to. Więc
Ah, don't give up!
jak, je, jak mnie lubicie oglądać, no to naciśnijcie czerwony przycisk subskrypcja, subskrybuj na dole.
You'll get it eventually.
Przeszedłem tą grę. Przeszedłem tą grę nawet na cheatera. Ale teraz nie mogę tego przejść.
Is this your first time to play a video game?
Co mnie najbardziej wkurza.
Excuse me, is this your first time playing a video game?
Czemu to zrobiłem? Przecież wiem, jak to przejść. Czemu to zrobiłem? Jest. Dobra. Jak stanę pomiędzy tym a tym kwiatkiem, to będę mógł... To wiecie, to będzie tęcza więcej. I link do F NAF, do pobrania FNAF Worlda macie w opisie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ta seria na Mam nadzieję, że Wam się spodoba FNAF World na kanale. Jak chcieliście mieć FNAF Worlda, no to teraz będziecie mieli. Ja Wam podam linka. Się przez co no po prostu postarajcie się. Jest! Okej. Teraz to będzie już jak spłatka sobie.
But really, they don't pay me by the hour, so, uh...
Ech. O. Przepraszam, że nic nie mówię, ale po prostu no nie mam pomysłu. Jeszcze będzie seria z FNAFa dwójki. Będzie seria z gry Dungeon Defenders. Mam nadzieję, że Wam to się spodoba. Mi się fajnie gra w tą tęczę, mi się miło gra w tą tęczę. To może być zaskoczeniem u niektórych osób. I na pewno teraz myślicie, co? Jak to może ci się podobać? To przecież jest same zło.
Keep up the good work, sport! Oh, it's so cute when kids try to play games.
Nie do końca. Ona nas pociesza. Czasami też jest M L G tęczą.
Whoopsie!
Te głupie oko nie zginęło.
Wow, what a moron.
Te głupie...
You suck!
Mam nadzieję, że słyszycie tęczę w tym odcinku. Żebyście wiedzieli, jak mnie to wkurza.
<laughs> You suck!
Nie wkurza mnie to aż tak mocno, ale trochę to wkurza.
You still suck!
<laughs> Naprawdę. Ale patrząc na to z innej strony, ta tęcza nas trochę lubi.
Oh, I'm laughing at you, not with you.
Podaję, pokazuję wam sposoby na przejście tęczy.
Um, learn to play.
Przeszedłem to nawet na cheatera. Przeszedłem to.
Back to school.
No, widzowie, jak sobie sami w to zagracie, to dowiecie się, jak to wkurza. Dowiecie się, ja was nie będę ukrywał, ja wam nie będę ukrywał, to bardzo wkurza. I wy sami to zobaczycie, jak sobie ściągniecie FNAF Worlda. Jest. Widzicie?
Wrecked!
Meta! Meta! Tam była ta meta!
Job!
Tam ona była. Czyli to już koniec.
Noob.
To już koniec tej głupiej tęczy. Wiedziałem, że to koniec, ale
Newbie booby booby.
nie, nie wiecie, jak to wkurza. Bam, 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 bam,
Ha! Hoser.
bam. Zmyłka. Bum. Dam, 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 dam. Za to tęczo, że istnieje. Chcę ci dać przerwę. A i najprawdopodobniej jak gra...
Dumbass.
Udało mi się. Udało mi się. Najprawdopodobniej jak wyjdzie gra Five Nights at Freddy's Sister Location, no to będę ją nagrywał. Najprawdopodobniej, ale wam niczego nie obiecuję. Więc dziękuję za oglądanie poradnika jak przejść tęczę. To jest trudne, ale też jak się na to wszystko popatrzy z innej strony, to łatwe. To zostawcie lajka, napiszcie jakiś fajny komentarz, będzie mi miło. Ja będę wysłuchiwał tam waszych pomysłów. To na razie, pa i cześć.